Witam, witam drogie skorpiony. Zapraszam Was na przekaz na miesiąc marzec. Oczywiście to są energie ogólne, nie dopasować do siebie na siłę. E, zwrócić uwagę na ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość, o związki, a także na wedyjski, czyli o jeden wstecz, tak. Ja zapraszam Was do subów, subskrypcje, polubienia, komentarze, komentarze, tak, jak najbardziej. Wszystko jak najbardziej. <laughs> I witam szczególnie tych, którzy pierwszy raz mnie oglądają, którzy są pierwszy raz na moim kanale, a Wam, którzy już są, dziękuję Wam bardzo, tak, bo dzięki Wam właśnie ten mój kanał się rozwija i mogę Wam przesyłać te wszystkie przekazy. Więc zobaczmy, skorpiony, jaka energia dla Was. Dziewiątka pentakli. Ok. O, negatywa. Moc. O, energia waleczna skorpiona. Dwójka mieczy. Ściągnąć opaskę z oczu, nie błądzić. Co odchodzi? Rycerz mieczy. To dobrze. Bardzo dobrze. Ojeju. Dziesiątka mieczy. Co przychodzi? Król kielichów. Rak, ryby, skorpion. Trójka pentakli. Hierofant. Sztywny kręgosłup moralny, tak twardy taki. Osoba kierująca się zasadami etyczno-moralnymi, tak? Takimi staroświeckimi, która jakby blokują w rozwoju, tak? Takimi zasadami też. To też urzędy prawa, cywile. A tu jest arcykapłanka, kierowanie się intuicją, skorpiony, wasza energia. E, intuicją, dojrzałością. Ja po części mam energię skorpiona w horoskopie urodzeniowym, mój ascendent. E, I to jest kapłanka, tak? Kierowanie się intuicją, przekazami e, z, od wszechświata, sny, tak? Ale też i dojrzałość. Dojrzałość, lekcje brane z przeszłości, ale też i niewiedza. Coś tajemniczego, tak? Coś ukryte, jakaś tajemnica jest ukryta. Ale to też kierowanie się i przekazami takimi jak mój, to też y, zbieranie wiedzy, nauka, takiej właśnie pod względem tarota i okultyzmu.
A więc dziewiątka pentakli, stabilizacja, tak? Materialna. Macie to, trzymacie i wy tego będziecie bronić, bo tak jest pokazane. Ale dlaczego jest ta pokazana ta dziewiątka? Pod względem budowania czegoś nowego. Na tym się będziecie skupiać. Budowanie czegoś nowego. Ale uwaga, bo tutaj mamy piątkę mieczy i to jest, y, co do was przyjdzie. Tak, będziecie walczyć o to. Wy będziecie walczyć o to, żeby mieć coś nowego, żeby wyjść z energii strat, zubożeń i nie tylko finansowych, ale też i emocjonalnych, tak? By wyjść do przodu, żeby odzyskać to szczęście. Tak jest pokazane, to jest tworzenie, to jest kreowanie swojego, swojej stabilizacji, swojej równowagi, tak? <clears throat> Żeby to się mogło pomnażać. I tu, w negatywach. Uważajcie, tak? Zrównoważyć emocje, nie kierować się agresją, pochopnymi działań, działaniami. Tym bardziej uwaga na słowa, na czyny, którymi się będziecie posługiwać, jak będziecie działać. No, względem osób, względem tutaj jak do Was przyjdzie jakieś konflikty, walka o coś pod względem, a tym bardziej pod względem miłości, chęć pożądania, żądzy, kontroli. No i tutaj jest sąd, jest tak, może tutaj dojść do takich rozwodów. Mhm, czwórka. Cieszcie się z tego, co macie. Tutaj mogą do Was przyjść jakieś okazje, propozycje. Zwróćcie na to uwagę, tak? Yy, energia zwycięstwa. Czyżbyście walczyli o zwycięstwo w rozpoczęciu czegoś nowego i pójście w nową drogę? Aż zobaczę, dla... wieża, zobaczcie, wieża mi wypadła. Rycerz mieczy, a to jest rycerz mieczy, też mi się odwróciło. Uwaga, tak, na osobę o prostackim usposobieniu, która może się nie liczyć czynami ze słowami. Uwaga na bojki, na fałszywe informacje, na takie czyny, tak, ze strony takiej osoby. Yy, energia powietrzna, to się rysuje, zodiakalny wodnik lub ascendent wodnik. Tu jest, macie właśnie piątkę buław, to jest energia walki, konfliktu, być może ze sobą, z samym sobą, tak, lub z kimś. Wy będziecie walczyć nie pod, w pozytywach to jest, tak, że wy się nie poddacie, nie pozwolicie sobie wejść na głowę, tak, tylko tutaj nie kierować się iluzją. Tutaj jakieś okazje mogą do was przyjść, dlatego ich nie przeoczyć, tak, od wszechświata, tym z, bardziej pod względem wyborów, jakie będziecie musieli podjąć lub zostaniecie postawieni przed wyborami, tak? Król Pentakli, zodiakalny byk lub koziorożec. Z taką osobą możecie mieć do czynienia lub taka osoba może o Was marzy lub z y, taką osobą możecie się pokłócić lub z tą osobą możecie walczyć o dalszą przyszłość. I tu macie dwójkę mieczy, dwójka mieczy, nie błądzić, kierować się intelektem, yy, rozumem, tak? Rozsądkiem przede wszystkim. Dwójce mieczy, a jakoś to się ułoży, jakoś to będzie. Nie. Od Was to zależy, jak to się ułoży, tak? Bo Wy sami kreujecie swoją własną przyszłość poprzez swoje własne działania, a tym bardziej, jeśli jesteście matką, żoną, partnerką, cesarzową, tak? Bo tak się pokazuje, bo to jest energia strat, przez to możecie być stratni, to jest potrzebna transformacja, całkowita transformacja, odmiana i jasno postawienie komuś granic. Mhm. Tu jest stawianie granic, walka o samą, o samego siebie. Tak, a tym bardziej pod względem uczuć. Zdjąć opaskę z oczu, bo to jest manipulacja. Manipulacja. Oszustwa, kłamstwa w siódemce mieczy. Tak. <laughs> Proszę. Sama powiedziała mi, to jest manipulacja, magik, tak. No. Dlatego nie dajcie się nikomu oszukać. Jeśli ktoś do Was wyjdzie z jakąś propozycją, tak, lub yy, osoby jakieś będą Wam mówiły, żebyście do kogoś wrócili, albo żebyście z, z kimś po, pogodzili, albo żebyście się poddali. Nie. Tutaj uwaga. Nie dać się. I właśnie tutaj do przyszłości odchodzi Król Mieczy. Król Mieczy to jest osoba, która y, działa szybko, ona leci, tak, nie zastanawia się, a konsekwencje tego mogą być po prostu przykre dla osoby przeciwnej, tak? No. Widzicie, arcykapłanka. Arcykapłanka i to jest arcykapłanka w tajemnicy. Coś jest robione w tajemnicy, tak? Manipulacja. Arcykapłanka i magik. Żeby nie było, że jakaś tutaj jeszcze magia jest odprawiana na was. Skorpiony. No. Tu jest konflikt, zrzucenie. Widzicie, jeszcze odwrócona dwójka. Odwrócona dwójka pentakli. Kierujcie się intuicją. Kierujcie się, skorpiony, swoją intuicją. <clears throat> Co do... Właśnie, to jest osoba z przeszłości. Ta osoba przeszłości i to przejdzie do przeszłości. Tym bardziej manipulacje, wybory, widzicie? Po raz kolejny dwójka mieczy, ściągnąć opaskę z oczu. Bo tej manipulacje pod względem pieniędzy. Manipulacje mogą być pod względem wyborów pieniędzy i <clears throat> żonglowania opcjami. <clears throat> To jest rzucenie dziesiątka mieczy. To jest pozostawienie tego, co już wam nie służy. Gorzej już być nie może. Nie będzie.
Dziesiątka mieczy to może być już ha, as kielichów. Coś nowego. Pozostawienie czegoś z przeszłości. Brak równowagi w braniu i wdawaniu, energia skąpstwa. Dlaczego jest ten as kielichów? Pod względem uczuć. Budowania czegoś nowego, postawienie jasno granic, zawalczenie, wygrana, tak? O nowy początek. Czy to jest energia świętowania, czy energia zdrad? Energia zdrad była, tak? Lub będzie. Wyjdzie to wszystko. Ktoś do Was może wyjść z propozycją, tak? Ale tutaj z ofertą, ale tutaj ta osoba jest zamknięta na uczucia. Tutaj yy, mogą być yy, fałszywe informacje kierowane na Wasz temat. Dlaczego te dwa asy? Karta transformacji. Po raz kolejny, żeby osiągnąć szczęście, by zbudować coś nowego pod względem miłości, pod względem stabilizacji, pod względem uczuć, to potrzebna jest <laughs> potrzebna jest transformacja. I żeby wygrać, tutaj król kielichów, tak, yy, czwórka buław. To jest dom, to jest rodzina, to jest stabilizacja. Król kielichów, rak, ryby, skorpion, budowanie czegoś nowego. Budowanie czegoś nowego. Karta słońca. Osoby trzecie, uwaga na osoby trzecie, beztroskość, naiwność. No, bo tutaj będzie zranienie. Jakiś cykl się może zakończyć lub jakaś osoba może do Was wyjść z propozycją, tak, naprawy związku lub w sprawie być może i rodziny, dziecka, tak, ale by zbudować coś nowego, rozpocząć cesarz. No. Ta osoba może być zaborcza, kontrolująca, tylko że ta osoba nieelokwentnie jednak posługuje się być może pieniądz, pieniądzem i dlatego tutaj może być w energii strat. I to jest pokazanie, tak, czekanie, na, nadzieję, nadzieję, że się coś spełni, ale tu z koła fortuny ta osoba będzie miała jednak wiele do wyboru i będzie działała nadzwyczaj. To tu, to tam. Mhm. I komunikacja w kierunku. W czwórce pentakli, yy, przepraszam, w czwórce buław, to jest stabilizacja, to jest dom, to jest rodzina, to jest też i energia świętowania, tak?
Ale tu, no, budowanie czegoś nowego, ale tej osoby trzecie. Być może y, to wieść o dziecku, tak? Czekanie z nadzieją. No, tylko że tutaj trzy kielichy. I po raz kolejny diabeł. Manipulacje, zdrady, oszustwa. Toksyczne, toksyczne, używki, alkohol, pożądanie, namiętność. No, nie bać się, postawić jasną granicę, tak? Postawić jasną granicę, bo ta osoba jest zamknięta na uczucia. Tutaj nie ma pod tym względem jakichkolwiek uczuć, tylko bardziej z rozsądku. Mhm. Po raz kolejny król mieczy. Ta osoba nie liczy się ze słowami. Wy, ani z działaniami, bo król buław, on działa szybko, uparcie, tak? I stanowczo. Przez to jest dziesięć mieczy. No. I piątka pucharów. Czas to pozostawić. Czas to pozostawić. Jako królowa pentakli. Ech, co zasiejesz, to i zbierzesz. To jest energia. To jest pokazane barana, tak? Ale tutaj to, co zasieje, to i zbierze. To, co przyniesie korzyści na przyszłość. Stabilizację. No i w tym kierunku działać. Jako królowa mieczy. Tutaj kierować się bardziej rozsądkiem. Mhm. Jest pokazana na koniec energia walki. Walka, walka, tak. Pod tym względem. Tutaj chyba nie będzie miejsca na uczucia. Jasne stawienie granic i w tym kierunku będą działania. Jeszcze jedną kartę radę dam Wam. Cesarz. Uwaga na osobę zaborczą, kontrolującą, tak? Tutaj czas otworzyć się na nowe. Czas otworzyć się na nowe, żeby mieć tą stabilizację i rozpocząć coś nowego. Energia cesarza. No. Czas pozostawić już to, co nie służy i ruszyć po prostu do przodu. A cesarz to jest mąż, to jest partner, tak? Na taką osobę możecie uważać lub to jest wasza energia. To tyle. Dziękuję Wam za uwagę i zapraszam do kolejnych czytań.